Witam Was na kanale. W tym odcinku pokażę Wam, jak wykorzystać menadżer pakietów apt do efektywnego zarządzania oprogramowaniem w dystrybucji Linux Mint. Linux Mint jest oparty na Ubuntu, który z kolei bazuje na Debianie. Oznacza to, że do zarządzania oprogramowaniem posługujemy się menadżerem pakietów apt. Linux Mint oferuje nam także prosty i wygodny interfejs graficzny do zarządzania oprogramowaniem. Jednakże za pomocą menadżera pakietów apt możemy uzyskać jeszcze większą kontrolę nad procesem instalacji, aktualizacji i usuwania pakietów. Na sam początek otworzymy terminal. Możemy to zrobić, klikając ikonę terminala na pasku zadań lub używając skrótu klawiaturowego, który ukaże się na ekranie. Teraz jesteśmy gotowi, by wprowadzić nasze pierwsze polecenie związane z menadżerem pakietów apt. Polecenie to nosi nazwę sudo apt update. Komenda ta odświeża nam repozytoria, by oprogramowanie, które chcemy zainstalować, było w najnowszej dostępnej wersji. Po wpisaniu polecenia menadżer pakietów apt rozpocznie proces pobierania informacji o dostępnych pakietach z repozytoriów. Może to chwilę potrwać, więc będziemy musieli poczekać, aż operacja zostanie zakończona. Po ukończeniu wyświetli nam się także ilość oprogramowania, która wymaga aktualizacji. Co zrobić, jeśli chcemy zaktualizować wszystkie zainstalowane już pakiety do najnowszej wersji? Menadżer pakietów apt umożliwia nam dokonanie tego w bardzo prosty sposób. Wystarczy użyć polecenia sudo apt upgrade. Po wpisaniu tego polecenia menadżer pakietów apt przeanalizuje nasz system i zaktualizuje wszystkie pakiety do najnowszych dostępnych wersji. To naprawdę wygodne, ponieważ możemy być pewni, że nasz system jest zawsze aktualny i bezpieczny. Aktualizacja oprogramowania może potrwać kilka minut, w zależności od szybkości Twojego internetu. W przypadku aktualizacji kernela, sterowników czy dużej ilości pakietów zalecane jest także ponowne uruchomienie komputera, by zmiany zostały wprowadzone. Kiedy proces aktualizacji zakończy się pomyślnie, możemy przejść do następnego etapu.
Teraz, gdy nasz system został już zaktualizowany, możemy zainstalować wybrany przez nas program za pomocą menadżera pakietów apt. Aby to zrobić, użyjemy polecenia sudo apt install, a następnie wpisujemy nazwę interesującego nas pakietu, który chcemy zainstalować. W tym przypadku będzie to terminal Tilix. Gdy wprowadzimy to polecenie i potwierdzimy naszą decyzję, menadżer pakietów apt automatycznie pobierze i zainstaluje wybrany pakiet wraz z wszelkimi zależnościami, które są mu potrzebne. Jest to największa z zalet menadżera pakietów. Zaletą jest także to, że możemy zainstalować większą ilość oprogramowania w jednym poleceniu, oddzielając je spacją. By sprawdzić, czy oprogramowanie, którego szukamy, znajduje się w repozytoriach, robimy to za pomocą komendy apt search, a następnie wpisujemy nazwę interesującego nas pakietu. W tym przypadku będzie to odtwarzacz plików wideo VLC. Zależnie od dystrybucji, oprogramowanie, którego możemy potrzebować, może być niedostępne w oficjalnych repozytoriach. Dla przykładu możemy wymienić programy takie jak Visual Studio Code lub odtwarzacz muzyki Spotify. Aplikacje te są możliwe do instalacji, ale by je zainstalować, należy podjąć dodatkowe kroki. Pobieramy pliki instalacyjne w formacie DEB z oficjalnej strony lub postępujemy zgodnie z zamieszczoną instrukcją, by zainstalować wymagane oprogramowanie. Jeśli jednak zależy nam na bezpieczeństwie i stabilności, do instalacji oprogramowania, którego nie możemy znaleźć za pomocą menadżera pakietów apt, wyszukujemy je za pomocą graficznego sklepu z oprogramowaniem. Oprogramowanie to zostanie zainstalowane za pomocą menadżera pakietów Flatpak, o którym opowiem więcej w następnym odcinku. Na koniec nie zapominajmy o usuwaniu zbędnych pakietów. Jeśli już nie potrzebujemy danego programu, możemy go łatwo usunąć za pomocą polecenia sudo apt remove, a następnie wpisujemy nazwę programu, który chcemy usunąć. W tym przypadku będzie to VLC. Po wpisaniu tego polecenia apt usunie wybrany pakiet z naszego systemu, a my odzyskamy cenne miejsce na dysku. Po dezinstalacji może okazać się, że program, który usunęliśmy, pozostawił zależności, które nie są już więcej wymagane przez żaden inny program. Lista zbędnych zależności wyświetla się po dezinstalacji pakietów oraz podczas aktualizacji repozytoriów. By się ich pozbyć, robimy to za pomocą komendy sudo apt autoremove, a następnie czekamy na ich usunięcie.
I to wszystko na temat zarządzania oprogramowaniem za pomocą menadżera pakietów apt w dystrybucji Linux Mint. Dzięki menadżerowi pakietów apt możemy wygodnie aktualizować, instalować i usuwać programy, co sprawia, że nasze doświadczenie z systemem Linux Mint jest jeszcze lepsze. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, pozostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w dzwoneczek, by dostać powiadomienie, jak pojawi się następny filmik. Jeśli masz jakieś pytania lub chcesz się podzielić opinią, możesz to zrobić w sekcji komentarzy. Linki do użytych stron i materiałów znajdują się w opisie. Do zobaczenia w następnym odcinku.